Witam was w kolejnym odcinku z tej strony TexiYt. Dzisiaj pokażę wam kolejną budowlę, której są gdzieś przed Adasiowicami. Za Adasiowicami. No i albo w Adasiowicach. Właśnie zapomniałem w pierwszym filmie tutaj pokazać wam ocean. Znaczy nie, plaży takiej są i tak i można sobie tutaj odpoczywać, znaczy sobie nie zapamiętam, ale można sobie pływać. Teraz przechodzimy do... O, jeszcze mamy pozostałe rzeczy, więc mamy to. Mamy pozostałe rzeczy po tym specjału 100 subskrypcji. Więc już ja muszę to. I teraz idziemy do laboratorium miksturek. I to tam gdzieś to się chodzi, tam się bardzo długo chodzi. Trochę to będzie długo, ale teraz będzie i chyba teraz będzie. O, tu jest już. I tutaj kiedyś, no, tutaj już nikt nie przychodzi. Tutaj co mamy, to jakieś rzeczy tu. Kiedyś to było fajne, ale teraz to nie można. Nie wiem, właśnie sobie tak można zrobić coś. A, no. I no, to są takie. I jeszcze pokażę wam tam, co jest w górach. Jest fajna kopalnia. Fajna, bardzo fajna kopalnia. Znaczy nie, to sprawdzimy, czy tu jeszcze czekam na miedzianą wersję. Znaczy na wersję, gdzie już mamy narzędzia i golema. O. I tam jest takie przejście. Znaczy nie jest takie przejście, tylko że do góry, żeby było prosto, prościej. Tylko że albo że trzeba to naprawić trochę.
Możemy tak robić. Okej. Muszę to naprawić, bo chyba tutaj piorunek jeden był i... Bo tutaj się chyba zrespił. Albo tak można wskakiwać. Nie, czekaj. Okej, jakoś to trzeba... O. Okej. Okej, już koniec. Dobra, już koniec. Jest dobrze. Tak. Okej, idziemy tak, idziemy tak. O, teraz już jest lepiej. Teraz już jest lepiej. I tutaj jest tak, o, i tu jest ta kopalnia taka fajna. Jezu, co to jest? Ej, co to? Ej, co to jest? Koń? A, to jest koń. Jezu, ja się wystraszyłem. Przestraszyłem się tego. Ja myślałem, że to coś jest. Jezu, to było straszne. Jezu. <laughs> Dobra. Więc trochę głęboka. Zobaczymy, czy tutaj jest do diamentów przejście. Chyba że nie. Ale kozak, ale kozak, ale kozak, kopalnia. Byk. Fajna kopalnia jest, bardzo mi się podoba. Okej, wow, wow, wow.
A Dusia, nie ci zimno?
Nie. Nie. Znowu przerywanie. No, mama mi mówi, czy nie zimno. Nie, mi nie jest w ogóle. To nie chodzi. To jest przejście. Tutaj, ej, ale to, ale co? Ej, co? Czekaj, to zbugowałoby się gra? Teraz co? A, to się teraz wylewa przez tego piaska. Czekaj, a co się stanie, jak to się uda? O, teraz to mi się tak... Ale tutaj jest zniszczona. Jezu, nie wiem, co się tu dzieje. Chcecie... Ej, co? Ja. O, jakoś... O, a, tutaj jest tak... 2, 3, 2, 1. Uihu! O. Czekaj, co to jest?
I tutaj jest coś chyba. Możemy tutaj zrobić coś kolejnego na tym. A tutaj już jest dżungla. Ale fajna trawa jest tu. Popatrzcie, czy tutaj nie jest jakaś na okolicy tutaj. Jakaś kolejna wioska villagerów. Bo możemy tam, nie no, jeszcze są jakieś tam tereny. O, już się tutaj robi płasko. Teraz to tutaj mamy... Jezu, no się oddamy bardzo, bardzo dużo, więc jest trochę niebezpiecznie. O kurde. Siup. O, ja cię kręcę. A tutaj są kolejne góry, okej. O kurde. Ja. Nie, to chyba już nie... Tam już są... Tam już jest drzewo. Tam już jest biom jakiś, no, nie wiem, jakiś akacjowy. Sawanna albo coś. O, ej, co to? Ej, kolejna wioska. W końcu znaleźliśmy jakąś wioskę. Co to jest za wioska? Co tutaj się dzieje za wioska? Wiecie, jak tutaj jest fajnie. Kurde, o, ale mi boli szyja. Tak, bo ja nie wiem. Dobra. Ja cię kręcę. Tutaj ja nawet nie widziałem. O kurde. Gdzie ja mam 4 koty już. I jednego psa. Znaczy nie, dwóch psów, bo już miałem kiedyś 4 psy, ale zdechły. I co to jest w tym? I mamy sakwę, ziemniaki, sadzonki i dębu. Chyba zrobimy... Nie, chyba pierwsze drzewo, nie wiem, czy będzie pierwsze drzewo na Adasiowicach pierwsze. No.
Coś się tutaj dzieje. Ja się bardzo oddalam od Adasiowic. Ja, ile jabłka. Siup, siup. Siup, siup, okej. Nie no, tutaj jest lepiej. Okej, tutaj już jest dżungla. Czyli to można zrobić. Albo że tutaj ścinę drzewo i popłyniemy. Popłyniemy do Adasiowic. To mamy teraz bliżej, tutaj mamy kolejną wioskę. Mhm. Okej. Mhm. Dobra. To sobie crafting. Oj, oj, co się tutaj stało? Pum, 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 pum. Jezu, jak to się tu robi. Jeszcze zapomniałem to do laboratorium oddać. Kurde. Co się tu dzieje? Ojej, co ja zrobiłem teraz? Siup. O nie. Łódka. Jak już będzie koniec. Okay. Ja już tam latam. Znaczy, nie. <laughs> Co? Czekaj, co? Okej, może tam. Dobra, wchodzę na pokład. Okej. Ja. Lecimy. Czy ja gdzieś indziej idę? Okej. O Boże, gdzieś ja poszłam. I trzeba się, nie wiem, trzeba zrobić killa. Ale zachować ekwipunek. O, chyba jesteśmy już blisko. A nie, tutaj są góry właśnie. Czy się zgubiłem? Kurde, tak mnie długo nie ma tu. Czekaj, jak chcę... No, my możemy się wrócić.
O nie, to... O, co? Jest! Jednak tutaj jest coś. O, jest tu. Jest sama to się widzę. Dobra, popłynęliśmy. Czyli mamy już tam drogę. Mamy drogę do tam na kolejną wioskę. Okej. Więc tutaj mamy, tutaj będzie wioska, to się widzę 2-0. Właśnie tutaj jest. Okej, więc może mamy... To jest chwila na poczytanie, możecie poczytać. O, muszę, czekajcie. Czekaj, gdzie to jest? No nie gadajcie. Muszę poprawić. Okej, może już przeszedł. Dobra, już koniec. Jak chcecie jeszcze, jak nie dokończyliście, to możecie sobie zapauzować film i przeczytać. No i TexiYT żegna.